Przygotujmy wspólnie deserek. Deser, który zjecie w ramach drugiego śniadania z mojej diety, oczywiście wiosennej. Truskaweczki mrożone albo świeże, odrobina mąki ziemniaczanej. Perfekto. A teraz przygotujmy kruszonkę. Płatki owsiane, masło albo olej kokosowy, co tam macie. Ksylitol bądź erytrytol. Jedno i drugie mile widziane. I szczypta cynamonu. A teraz czystymi dłońmi próbuję to ze sobą wymieszać i wyłożyć na truskawki, a następnie upiec. Następnie bierzemy zapiekankę i wycofujemy się do piekarnika. Czekamy 25 minut i gotowe. Ogłaszam wszem i wobec, że truskaweczki pod kruszonką są już gotowe i cudownie skwierczą. Jak wystygną, to je sobie z przyjemnością zjem. I można sobie te owoce pod kruszonką na przykład zjeść z jogurtem greckim. Cudowne.